W sercu starożytnej Samarkandy, tam gdzie piaski pustyni spotykają się z historią jedwabnego szlaku, ukryty jest prawdziwy skarb. To nie pałac władcy ani meczet dla tłumów. To miasto umarłych, które tętni życiem koloru. Szach-i-Zinda to nekropolia, która od wieków zachwyca podróżników, lśniąc tysiącem odcieni błękitu. Nazwa tego miejsca Szach-i-Zinda oznacza żyjącego króla. Legenda z tym wiąże się z Kusamem ibn Abbasem, kuzynem proroka Mahometa, który przybył tu w siódmym wieku krzewić wiarę. Podania mówią, że raniony w bitwie nie umarł, lecz schronił się w głębokiej studni, gdzie żyje do dziś, oczekując końca czasów. To wokół jego świętego grobu przez stulecia wyrastał ten niezwykły labirynt nekropolii. Ale to, co widzimy dzisiaj, to arcydzieło epoki Timurydów. Przez ponad sto lat najlepsi architekci i rzemieślnicy tworzyli tu tak zwane schody do nieba. Spójrzcie na te detale, każde mauzoleum jest inne. Od głębokiego granatu przez świetlisty turkus aż po złocenie. To szczytowe osiągnięcie islamskiej sztuki ceramicznej. Wzory geometryczne przeplatają się z roślinnymi, a ściany mówią do nas wersetami z Koranu, zapisanymi misterną kaligrafią. Kto tu spoczywa? To panteon bliskich wielkiego Tamerlana i jego wnuka Ulugbeka. To tutaj swoje ostatnie miejsce spoczynku znalazły wpływowe kobiety dworu. Shirin Bika Aga, siostra emira, której mauzoleum słynie z niezwykłego światła wpadającego do wnętrza. Obok niej Turkan Aga. Każda z tych budowli to pomnik miłości i szacunku. Nie zabrakło tu też miejsca dla nauki. Wśród arystokracji spoczywa Kazi Zade Rumi, wielki astronom i nauczyciel Ulugbeka, człowiek, który patrzył w gwiazdy, by teraz leżeć pod ich sklepieniem. Błękitne mozaiki splatają się z barwą z butelkową zielenią. Nekropolia Szach-i-Zinda to miejsce o znaczeniu religijnym i duchowym. Zobaczycie tu kilka mauzoleów, z których każdy jest dziełem sztuki. Gra barw, mozaik, kopuły, zdobione portale. A pochowani tutaj członkowie rodziny panującej, tych najważniejszych, których już wymieniłem, Shirin Bika Aga, siostra Timura, potężnego władcy Imperium Timurydzkiego, dla przypomnienia. Jej mauzoleum znajduje się w środkowej części zespołu. Turkan Aga to bratanica Timura. Jej grobowiec z tysiąc trzysta siedemdziesiątego drugiego roku wyróżnia się bogatą dekoracją.
Kazi Oda Rumi to wybitny uczony, astronom, którego mauzoleum zbudował Ulugh Beg, wnuk Timura w latach tysiąc czterysta trzydzieści cztery trzydzieści pięć. Jego grobowiec ma imponującą podwójną kopułę. Zobaczcie sami.
不，就就这俩人。
就啊，就好这俩人。
反正反正。
Oni gdzieś wchodzili w cze, a tu?
To to jest tam najfajniejsze, to zamknęli, bo
To się nie wchodzi od drugiej strony? Obok nekropolii Szach-i-Zinda znajduje się współczesna nekropolia, czyli cmentarz dla mieszkańców Samarkandy. Możecie do niego dotrzeć, wychodząc z obiektu, idąc w dół ulicy jakieś sto metrów i skręcając w lewo na cmentarz. Później musicie się wdrapać po wielkich takich stromych schodach, ale za to widok jest piękny, bo jest panorama miasta i widać też cmentarzysko położone na takich pofalowanych wzgórzach. No, widok jest bardzo fajny, także warto tu zajrzeć.